Cześć, z tej strony Zuzanna Kłos, a to jest podcast Dietetyka Smyka. Jestem dietetykiem dziecięcym, certyfikowanym promotorem karmienia piersią, ale przede wszystkim jestem podwójną mamą i w tym podcaście kieruję rodziców w dobrą stronę. Jeżeli interesuje Cię temat żywienia dzieci, to słuchaj dalej. Ten odcinek będzie nieco inny niż wszystkie kolejne, ponieważ chciałabym Ci opowiedzieć tak trochę o sobie, jak to się stało, że zostałam dietetykiem dziecięcym, jak powstała Dietetyka Smyka, trochę o moim podejściu do żywienia dzieci i także, żebyś mogła mnie lepiej poznać i stwierdzić, czy w ogóle chcesz korzystać z mojej wiedzy i z mojego doświadczenia. I kieruję ten podcast głównie do mam, także przyszłych, czyli kobiet w ciąży, i będę mówiła używając rodzaju żeńskiego, ale jeśli jesteś tatą i słuchasz mojego podcastu, to bardzo, bardzo się z tego cieszę. Jakie tematy będę poruszała? Mam już spisanych ponad 15 pomysłów na odcinki. Nie wiem, czy na pewno wszystkie nagram. Na pewno będę mówiła o żywieniu niemowląt i o karmieniu piersią, także o odżywianiu w czasie ciąży, o żywieniu małych i nieco starszych dzieci. Podejrzewam też, że co jakiś czas nagram wywiad z jakąś inspirującą mamą albo z ekspertem. I skąd w ogóle pomysł na nagrywanie własnego podcastu? Od około 2 lat jestem fanką podcastów i słucham ich praktycznie codziennie. W czasie jazdy samochodem, w czasie gotowania, sprzątania, na spacerach z dziećmi, kiedy oni jeżdżą na hulajnogach, a ja po prostu próbuję za nimi nadążyć. Mam swoje ulubione podcasty, ale dopiero podcast Tylko dla mam, który nagrywa pedagog Anna Jankowska, spowodował, że zaczęłam myśleć o własnym podcaście i pomyślałam, że skoro w ten sposób można przekazywać praktyczne porady dotyczące wychowywania dzieci, to tak samo można przekazywać porady na temat żywienia dzieci. I skoro jesteś mamą, no to tobie także będzie wygodnie słuchać podcastów w trakcie różnych czynności, tak? Nie musisz patrzeć na ekran, twoje oczy w tym momencie odpoczywają, możesz słuchać czasami na słuchawkach, na przykład pchając wózek po parku albo karmiąc piersią, a czasami po prostu z głośnika, na przykład bawiąc się z dzieckiem w domu, no i od razu mieć z tego korzyści.
Przede wszystkim polecam, abyś pobrała, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie zrobiłaś, jedną z aplikacji do słuchania podcastów. Ja osobiście używam Google Podcast, jest też na przykład iTunes albo Spotify, Podcast Go. Na pewno jakąś znajdziesz, która Ci podpasuje. I dzięki temu w dowolnej chwili możesz zatrzymać nagranie takiego podcastu i wrócić do niego w dogodnym czasie. Oprócz tego te aplikacje mają tę zaletę, że możesz wyszukać podcasty na dany temat, który Cię interesuje i je zasubskrybować. Oczywiście mam nadzieję, że mój kanał także zasubskrybujesz i potem otrzymujesz powiadomienia, jeśli pojawi się nowy odcinek. Co więcej, jeśli wolałabyś słuchać na przykład w szybszym tempie albo w wolniejszym, to możesz ustawić sobie także prędkość odsłuchiwania. To tyle z takich spraw technicznych, a teraz chciałabym Ci opowiedzieć, jak to się wszystko w ogóle zaczęło. W 2006 roku ukończyłam studia wyższe na Wydziale Technologii Żywności i Żywienia Człowieka na Akademii Rolniczej w Szczecinie, wybierając specjalizację oczywiście żywienie człowieka. No i po obronie dyplomu schowałam go głęboko do szuflady. Oczywiście doradzałam rodzinie, znajomym, pisałam też różne felietony dla portali internetowych, na przykład wedwoje.pl, ale nie pracowałam w zawodzie i nawet nie myślałam o takiej prywatnej praktyce dietetyka, ponieważ zwyczajnie nie wierzyłam, że mogę komukolwiek pomóc. Na studiach uczono nas, jak się układa diety, jak się tworzy takie indywidualne jadłospisy, natomiast ja nie czułam w tym sensu i niestety nadal nie widzę w tym sensu. Uważam, że po konsultacji z dietetykiem, po dobrej konsultacji, każdy powinien potrafić tak wybierać produkty i tak je komponować, aby żywienie było dla niego korzystne i zdrowe. I w 2013 roku, kiedy urodził się mój syn, Danielek, po pierwsze doświadczyłam takich najczęstszych problemów w karmieniu piersią. Po drugie, po 6 miesiącach stanęłam przed wyzwaniem pod tytułem rozszerzanie diety. I od razu dodam, że na moich studiach tego nie uczyli. Poczułam wtedy taką odpowiedzialność z jednej strony, ale także ambicje, aby to zrobić dobrze. Obłożyłam się więc książkami, szukałam informacji w internecie i ponieważ umiem gotować, to postanowiłam, że sama będę przygotowywała posiłki dla synka. I wtedy też wpadłam na pomysł założenia bloga z przepisami dla dzieci. Nazwałam go Przez brzuszek do serca. I jeśli tylko jakaś zupka, kaszka albo jakieś inne danie mi się udało, to od razu lądowało na blogu. I po paru miesiącach jakoś tak poczułam się pewnie w swojej roli. Widziałam, że syn chętnie je, że robię dobrze.
Co więcej, pomyślałam właśnie wtedy o powrocie do dietetyki, ale ukierunkowanej na mamy w ciąży, mamy karmiące piersią, no i oczywiście dzieci. Zaproponowałam znajomej położnej, do której chodziłam do szkoły rodzenia, prowadzenie zajęć właśnie w tej tematyce, ponieważ wśród specjalistów, z którymi mieliśmy zajęcia, brakowało dietetyka. I pamiętam do tej pory, jak wahałam się przed tym zapytaniem jej i nie wiem, czy próbowałabym dalej, gdyby wtedy ta położna się po prostu nie zgodziła. Tak więc czasami na naszej drodze spotykamy takie osoby, które jednym słowem mogą nam pomóc rozwinąć skrzydła albo je bardzo szybko podciąć. I jeśli, Kasiu, słuchasz tego odcinka, to po raz kolejny dziękuję Ci za zaufanie, którym mnie wtedy obdarzyłaś. No i tak to się wszystko właśnie zaczęło. Prowadziłam zajęcia, rozdawałam ulotki z informacją o blogu. Po 2 latach urodziła się moja córeczka Hania i po raz drugi przeszłam dokładnie tę samą drogę. Podobno dzieci dodają swoim mamom takiego powera do działania. U mnie właśnie dokładnie tak było i z każdym miesiącem coraz bardziej chciałam pracować jako dietetyk dziecięcy. Pamiętam, że siedziałam wtedy właśnie z Hanią w domu i planowałam, szukałam dobrej nazwy, myślałam o logo, o tym, co jeszcze mogłabym robić oprócz zajęć dla przyszłych rodziców. I kiedy wpadłam na nazwę Dietetyka Smyka, a było to w środku nocy, chyba koło 3:00, podczas jednego z karmień, mamy, które karmią w nocy piersią, wiedzą, o co chodzi, to tak jakby wszystkie części układanki znalazły swoje miejsce. I ja wiedziałam, że koniecznie chcę zająć się pomaganiem mamom karmiącym piersią. Ukończyłam kurs promotora karmienia piersią w Centrum Nauki o Laktacji w Warszawie. Powstały warsztaty z żywienia niemowląt, potem kolejne z żywienia małych dzieci, czyli takich po pierwszym roku. Zaczęłam prowadzić konsultacje indywidualne i wtedy bardzo często słyszałam pytania, jak pogodzić karmienie piersią z posiłkami uzupełniającymi i z drzemkami. Więc doradzałam jak mama mamie, ponieważ już to kiedyś przeszłam. Syn miał wtedy ponad 3 lata, córka rok i oboje dobrze spali i co więcej samodzielnie zasypiali od około 10 miesiąca życia. Ja byłam też już po kilku lekturach takich książek na temat snu dzieci i okazało się, że moje rady pomagają i zaczynały do mnie dzwonić i pisać mamy, no tak zwanie z polecenia, bo komuś tak mu pomogłam i ich dziecko wreszcie zaczęło spać. No i zaczęłam dostrzegać jeszcze większą zależność pomiędzy jedzeniem a snem dzieci i między efektywnym karmieniem piersią i właśnie snem dzieci. I wtedy postanowiłam, że stworzę kolejne warsztaty dla rodziców pod tytułem Dobry Sen, po czym po około 2 latach prowadzenia tych warsztatów i też konsultacji indywidualnych zapragnęłam stworzyć swój kurs online i nazwałam go Dobry Sen Twojego dziecka w kontekście posiłków, drzemek i pozytywnych zasad.
Ponieważ jestem wielką przeciwniczką wypłakiwania się, ale też promuję takie zdrowe rodzicielstwo bliskości, w którym mama pamięta o swoich potrzebach, reaguje adekwatnie do takich prawdziwych potrzeb dziecka, a nie samych zachcianek. Jeśli potrzebujesz takiej pomocy właśnie w unormowaniu doby dziecka i polepszeniu jego snu, to na mojej stronie Dietetyka Smyka znajdziesz informacje o tym kursie online. No i co jeszcze? Przez ostatnie lata udzielałam się w różnych wydarzeniach dla mam. Wzięłam też udział w 16 konferencjach podsumowujących pierwszy rok programu dla szkół. Może kojarzysz taką akcję, chodzi o owoce, warzywa i produkty mleczne rozdawane uczniom na drugie śniadanie. Zostałam też zaproszona do programu Pytanie na śniadanie i to była niesamowicie fajna przygoda i taki dzień wyjątkowy. Obecnie prowadzę live'y, webinary, no i kończę pisać swoją pierwszą książkę na temat żywienia małych dzieci, czyli takich właśnie pomiędzy pierwszym a trzecim rokiem życia. Możliwe, że słuchasz tego odcinka już po wydaniu książki, ale tak czy siak zachęcam Cię albo do zapisu na listę osób zainteresowanych książką, albo do zapoznania się już z informacjami o książce i spisem treści i możesz to zrobić na stronie dietetykasmyka.pl/książka, bez polskich liter oczywiście. I muszę powiedzieć, że już samo pisanie książki sprawiło mi wiele radości i takiej satysfakcji, a teraz gdy widzę, ile jest w niej cennych wskazówek, to jeszcze bardziej się cieszę i wierzę, że pomoże ona wielu mamom w zrozumieniu potrzeb dziecka i w poradzeniu sobie z często zaskakującymi zachowaniami dziecka przy stole. I skoro interesuje Cię temat takiego racjonalnego żywienia dziecka, to chciałam Cię serdecznie zaprosić do mojej grupy na Facebooku, która się nazywa Przez brzuszek do serca, tak samo zresztą jak blog z przepisami dla dzieci, o którym wspominałam. I na tej grupie możesz napisać do mnie, możesz zadać pytanie innym rodzicom, którzy także po prostu dbają o dobre żywienie swojego dziecka. Chciałabym Ci powiedzieć, że bardzo jest mi miło, że poświęciłaś swój czas i odsłuchałaś ten odcinek. Z myślą o mamach takich jak Ty napisałam niedawno e-booka Mama w dobrej formie, w którym poruszam temat jedzenia, aktywności fizycznej i regeneracji, ponieważ wierzę, że właśnie te trzy sfery wpływają na to, jak się czujemy, ile mamy energii i przez to, jakimi jesteśmy mamami. I możesz pobrać mojego e-booka, on jest bezpłatny na stronie dietetykasmyka.pl/bezpłatny-e-book, oczywiście pisany bez polskich liter. Mam nadzieję, że będziesz słuchała kolejnych odcinków i powiesz o tym podcaście innym mamom. Możesz też zrobić zdjęcie i pokazać, co robisz podczas słuchania mojego podcastu i oznaczyć mnie na Instagramie albo na Facebooku. Tam też oczywiście Cię zapraszam. A jeśli masz fajny pomysł na temat podcastu albo chcesz wyrazić swoją opinię, to możesz do mnie napisać na kontakt@dietetykasmyka.pl.
Przesyłam Ci bardzo gorące, bardzo serdeczne pozdrowienia i do następnego razu.